Pa, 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 pa. Czołem, kurwie. Tu Zdun. Po jakiejś dłuższej nieobecności postanowiłem gdzieś tam zrobić growe wysrywy reanimację. Ze względu na to, że gdzieś tam dobrze się czułem już z filmami, natomiast przez ostatni dłuższy czas po prostu kurwa czasu nie miałem na to, żeby kontynuować prowadzenie tego mini kanału, gdzie banda starych nerdów gdzieś tam po sobie czasami obejrzała to, co mam do opowiedzenia. Dzisiaj będzie krótko, dosyć zwięźle, postaram się jak najbardziej powiedzieć, co tam się dzieje u mnie, jeżeli chodzi o growy światek. Natomiast według mnie pierwszeństwo w tej chwili ma to, że w końcu w miarę, bo nadal to nie można tego nazwać, wystartował Next Gen. W 95% Next Gen oznacza w tym wypadku to, że gramy w stare gierki, kurwa, upskalowane do po prostu większej może rozdzielczości, może większego klatkażu i tak dalej. Tak naprawdę jedyną next-genową gierką, którą posiadam na ten moment, jest Demon's Souls, którego skończyłem dwa razy, czyli skończyłem też New Game Plus. No i tutaj się nie zawiodłem. Ja oceniam grę na bardzo wysoko, bardzo wysoko. Wszystko tam zagrało, od grafiki poprzez mechaniki, to, że w końcu The Souls-like nie ma problemów z kamerą, z klatkażem, to, że to działa, jak powinno. Owszem, przez to gra troszeczkę jest prostsza, bo bez najmniejszego problemu nie jestem jakimś tam soulsowym wymiataczem, jak widziałem niektórzy zawsze gdzieś tam w jakichś innych materiałach na YouTube na przykład puszczają się w samych gaciach i zapierdają jakimiś czarami na New Game Plus, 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 plus. Nie, nie, ja po prostu przechodziłem gdzieś tam tą gierkę, czy czasem miałem z tym problemy, czasem nie. No, w Demon Soul nie miałem w sumie większego problemu z nikim na normalu. Na New Game Plus z paroma bossami gdzieś tam zaczyna się tak, jak było kiedyś, czyli gdzieś tam zaczynają się problemy i czasem ginę. Tak, po trzecim, czwartym razie przechodzę bossa, przechodziłem. No i skończyłem te dwa razy, byłem naprawdę zachwycony i uważam, że jeżeli chcemy celować dzisiaj w jakąś next-genową gierkę, tak naprawdę na ten moment, tu i teraz, na tam 22 kwietnia, jak dziś mamy, Demon's Souls jest jedyną tak naprawdę grą, która pokazuje, jak się powinno robić gry na Next Gena, jak wyglądają dobrze gry na Next Gena i co powinny sobą reprezentować, bo odpalając od razu po Demon Soulu postanowiłem troszeczkę zaległości przeprowadzać. Mówimy teraz o na przykład Ghost of Tsushima, którą też skończyłem później, która jest chyba najładniejszą grą na PS4, wszyscy krzyczą. No to jak ją odpaliłem, no to no Michałek nie stanął, nie? No nie ukrywam, że graficznie Miałem spory problem z tym, żeby uznać tą grę za piękną. Dopiero po czasie gdzieś tam ten design, ten art style, to wszystko sprawiło, że gdzieś tam głębiej w to wszedłem i bardzo mi się gierka spodobała. O dziwo, wiecie, jak ja z sandboxami podchodzę do nich, no jak pies do jeża i generalnie ze mnie taki sandboxowiec jak z koziej dupy Ryzentasza. Natomiast no, Tsushima skończyłem z wypiekami na twarzy, wbijając 60 godzin i naprawdę się zachwycając gierką za klimat, za to, co sobą prezentuje, za to, jaki ma oprawę audiowizualną, przede wszystkim muzycznie, klimatycznie i to, jak to wszystko ładnie wygląda i płynie. Za co naprawdę twórcom Sucker Punch, znanym tylko z Infamous, należy się gromkie brawa, bo zrobili grę większą kontentowo niż wszystkie Infamous razem wzięte, więc wow, chylę czoła. I uważam, że faktycznie, no, że dopiero teraz to nadrobiłem, uważam, że to był mój gdzieś tam błąd i chylę czoła, bo naprawdę to była świetna gra. Co jeszcze? Na ten moment jeszcze chciałbym powiedzieć jedno. Ludzie, którzy mają mnie na PSN-ie, jako że zmieniałem konsolę, 12 lat temu zakładałem maila do poprzedniego konta, założyłem nowe konto. Jeżeli chcecie mnie mieć w znajomych dalej na PSN-ie, proszę o zaproszenie zdun, dolny podkreślnik bitches. Niestety poprzednie konto muszę z niego zrezygnować ze względu na to, że po prostu najzwyczajniej w świecie po 12 latach zakładania specjalnie maila po to, żeby założyć PSN, zapomniałem hasła i do maila, i do PSN-u. Więc 12 lat grania w sieci na konsoli PlayStation 3 i PlayStation 4 poszło się jebać. I zaczynam od nowa właśnie na, bo przypominam, zdun, dolny podkreślnik bitches. Zapraszam serdecznie chętnych, aby gdzieś tam mi inwa wysłali. Postaram się też wejść na stare swoje konto i pozapraszać znajomych gdzieś tam z poprzedniego konta, żeby dalej mieć kontakt, nie? To by było od takiego wstępu, jeżeli chodzi właśnie o konsolę Sony na ten moment. Nintendo Switch dalej się ze mną delikatnie kłóci, chociaż zakupiona została wersja 2 razem, limitowana edycja razem z Monster Hunterem Rise. Nie mam na niego chwilowo czasu, pewnie gdzieś tam później zasiądę, cały czas męczę, teraz też na PS5, męczę Worlda właśnie razem z jednym z moich ziomków. Janko, pozdrawiam. Gdzieś tam sobie od nowa wszystko robię, naprawdę World. Bo z kompanem zawsze raźniej, a do Rise'a akurat kompana nie mam, niestety na ten moment. Ale to się może zmienić z czasem, natomiast na ten moment bardziej Iceborne i World dalej będę gdzieś tam będzie przeze mnie męczony. Co się jeszcze stało? Trial na PS5, dokładnie w gierki MMO, gdzie ja nie jestem żadnym zwolennikiem MMO. Od tygodnia gram w Final Fantasy XIV. Jako fan brandu Final Fantasy, no, jestem zdziwiony, jak Square Enix podeszło do tego tytułu, że zrobili tak naprawdę MMO, który jest singlowym RPG-iem. No kurwa, Zrobić z MMO dobrą grę singlową, Square dało radę. No, przy okazji robiąc najlepszego Final Fantasy fabularnie od czasu, myślę, że dziesiątki. Nie? Przy okazji. Naprawdę chylę czoła, jeżeli chodzi o tą fabułę. Ja jestem wsiąknięty. Może na kanale pojawił się jakiś gameplay, let's play z tej gierki. <coughs> Powinienem gdzieś tam przysiąść. Też w przyszłości chciałem gdzieś tam zrobić jakiś tam właśnie materiał z Monster Hunter World Iceborne, kiedy już dokoptuję to, co miałem na PS4, jeżeli chodzi o swój content. Gdzieś tam właśnie z użytkownikiem Jankiem, który mi tam gdzieś tam cały czas pomaga w odzyskaniu tego dorobku, który miałem na poprzednim koncie. Jak już wszystko zrobimy, gdzieś tam na pewno jakieś let's play razem z nim się pojawią, nocne nasze wypady na potworki, więc tutaj, jeżeli jesteście zainteresowani, czekajcie śmiało. Na co w tej chwili czekam i czego się spodziewać w następnych materiałach, bo też o tym chciałem powiedzieć. Więc kurwa, na pewno chciałem poruszyć gdzieś tam tematykę tego, co w najbliższym czasie będę chciał kupić. No dzisiaj jak się uda, zapewne skoczę szybko do sklepu z gierkami po Nier, remake, remaster, chuj wie. Czytałem jedną reckę Rogera na PPE. Nie ukrywam, że PPE dla mnie to jest już tak... Ale Rogera jako recenzenta zawsze szanowałem, więc gdzieś tam jego recką się posłuchałem. Uważam, że tytuł, że jestem, nie ukrywam, fanem całego uniwersum Drakengarda i Niera. No, wydaje mi się, że po jego słowach gdzieś tam mnie jeszcze bardziej napalił na gierkę i myślę, że w nią wejdę z buta. Resident Evil Village też na pewno wejdzie na tapetę, może jakiś let's play, raczej gdzieś tam będzie też recenzja, opinia o tej grze. Bierzemy go na premierę na PSN, biorę go razem z moim kompanem kątowym Alfem, pozdrowią. Bierzemy go właśnie w dniu premiery, więc na pewno też się tym zainteresujemy. Zastanawiam się ostro nad Returnal. Możecie, który ma premierę za tydzień, możecie w komentarzach napisać, co uważacie o tej gierce, bo ja w sumie jestem pod znakiem zapytania. Niby next-genowa oprawa, niby fajnie, bo roguelike, więc zawsze coś innego. Niby spoko, bo to wszystko wygląda jak takie mroczne sci-fi, trochę mi przypomina Prometeusza Obcego, troszeczkę właśnie Interstellar w tym wszystkim. Klimat trochę Lost Planet, fajnie wygląda mechanika strzelania, wszystko wygląda płynnie, ale coś mam obawy, tak, że te 350 zł, które kosztuje ta gra na premierę, gdzieś tam, no ja się zawiodę, czekam na pierwsze opinie, jak Wy uważacie, czy celujecie, czy nie chcecie celować, czekam na opinię właśnie w komentarzach. Więc to jest tytuł dla mnie jako niewiadoma, chociaż delikatnie <clears throat> na tytuł, nie ukrywam się, napalam. Więc moi drodzy, tyle wstępem. Mam nadzieję, że wrócę na dobre tory oraz wrócę na ten kanał. Mam nadzieję jakiś jeden materiał na tydzień przynajmniej dawać, bo po paru miesiącach nieobecności gdzieś tam po prostu mi zabrakło nagrywania tych materiałów, więc dzisiaj na spontanie szybko chciałbym po prostu powrócić i o sobie przypomnieć, tak?
Dawajcie w komentarzach, na co wy czekacie i teraz, w co ogrywacie teraz, na czym ogrywacie, czy się dobrze z tym bawicie, nie? No ja osobiście, jak mówiłem, już te dwie gry plus trzecia niewiadoma, no i Guilty Gear, który gdzieś tam day one wskakuje na pewno, pewnie znowu dostanę wpierdol od bijatykowego prosa Janka, więc trudno. Natomiast ja na tego Guilty Geara gdzieś tam się dosyć mocno napalam. Myślę, że to będzie naprawdę dobra giera. Na ten moment to by było chyba na tyle, więc naraż paranerdy, do usłyszenia. Mam nadzieję, że kontentowo, jeżeli chodzi o moją osobę, gdzieś tam w najbliższym czasie więcej dostaniecie materiałów z tego, o czym mówiłem wcześniej i mam nadzieję, że gdzieś tam tęskniliście trochę, więc bo ja za wami kurwa też, więc <laughs> naraż paranerdy i yo.